Cześć, witajcie. W dzisiejszym filmie, jak wam mówiłem, będziemy łowić żaby ze stawu. Ruszajmy na łowienie żab. Dobra, jakaś tutaj... Nie no, pluskają żaby. Oczywiście mam siatkę. Tutaj musiałem <laughs> zamontować inną, bo mi się, bo to było zielona jak ta trzymanka. Zielona siatka była, no i musiałem od ziemniaków zamontować, bo mi się zepsuła. Dobra, tylko gdzie my jakąś tutaj teraz złowimy? Eee, żadnej tu nie widać. O nie, są jakieś. Tylko że się ukryły. Jeszcze pójdziemy tam na jeszcze drugą stronę. Wy, wy pewnie na pewno nie znacie tego miejsca. Kurde, tylko gdzie my je teraz, widzowie, złapiemy? A, wiem, gdzie mogą być. Tylko muszę, muszę tam przejść. Tam jeszcze dalej. Tam w te krzaki. Tam ich jest dużo. Dobra, ja przez ten czas mogę, mogę wam też nagrywać ładne tutaj widoki. O. Tutaj to możecie sobie oglądać. Ja muszę patrzeć na prosto, żeby w nic nie wejść. A wy możecie tutaj oglądać ładne krajobrazy. Taki piasek. Auć. O, o, o. Tu jest dużo suchego. Tu mokry. A tu woda. Staw taki ładny. Żaby się tutaj też myją. Znaczy myją, kąpią. Kurde, tylko gdzie ja je teraz znajdę? Już były tu. Ech, patyk się ruszył. Ehm, kurczę, nie wiem. Tam w krzaki miałem pójść. Pójść. Ehm, widziałem węża. Tam w krzaki poszedł. Nie będę przecież za nim szedł. Węże są niebezpieczne. Trzeba właśnie unikać węży, żeby im nie zrobić krzywdy, bo was potrafią ugryźć. No i mnie też. Co nie bym mógł ugryźć. No kurde, co tu lata. Razie tu zero żabek, ale coś zaraz się wymyśli. O!
Są tutaj, skaczą jakieś. Jakiejś wielkości różnej. Pajęczynka. Dobra, już tu wolę nie iść. Kurczę. Może tam jeszcze pójść. No, no jakieś muszę się znaleźć na dzisiejszy odcinek. Chyba nawet nie pokazałem żadnych żab. No dobra. Może zaraz się jakieś znajdzie. Tu kiedyś dużo żab było. Jakieś to tutaj z dziesięć żab złapałem. To może się stąd wyprowadziły, bo ja tutaj często przyjeżdżałem właśnie, żeby złowić żaby. No i pewnie się stąd wyprowadziły. Ale jak nie, nie będę łowił żab, to możecie pooglądać ciekawe rzeczy. Tam jest słońce. O, tu słońce. Tam fajne są te kraj, krajobrazy. Ale ten wąż mnie naprawdę... Ja nawet widziałam jego tył w krzakach. Zanim mnie szedł, no ale rzadko tak napotkać i zauważyć węża. Dla mnie rzadko, no nie wiem. Gorąco dzisiaj. Dobra, tutaj trochę się musimy powoli. Nie widzę. To pójdziemy jeszcze na drugą stronę. Już cztery minuty. Szybko leci ten czas. Cztery minuty już trwa ten filmik. O, jakaś tam była. Już jej nie widzę. Jakieś puszki, jakieś te tu są. Co tu było? To jakaś żaba chyba była. Się wydaje. Ale dobra. O, tam jest jakaś. O. Poszła. Gdzie one mają tam kryjówkę? Jeszcze wejdę tam w krzaki. Czy tam... O! Kurde, skaczą tu jakieś. Ups, nie tą stroną walłem, ale i tak nie złapałem. Nie zabiłem żaby, udało jej się odsunąć. Tak to trup. Ale szczęście, że jej nie zabiłem. Kurde, tu nie widzę prawie żaby. Nie no, skaczę trochę, ale to jest ładny płaski.
Tam jeszcze w tam, w te krzaki wejdę. Może coś się tam znajdzie.
Nie, tam nie chodź, bo tam...
Skaczą tu jakieś widzowie, tylko że ich złapać nie mogę. Przyczajcie. O, tam jest jakaś. Tylko ona jest tak na wodzie, to jej chyba nie złapiemy. Jest... Ach! Za krótka ta siatka jest. Tam jeszcze jest jakaś. Widzę. Ja w tych... Pff. W błoto weszłam. Kurde. Nie widzę. Jakbym miał, to bym wam jeszcze pokazał właśnie, jak jedzą te zielone żaby. Bo mi w hodowli bardziej jedzą ym, zielone żaby niż te trawne. Te brunatne. Muszę tam wejść w krzaki. Cały się na dodatek ubrudziłem. <laughs> Ale dobra. Dobra, spróbujemy jeszcze złapać w tych krzakach, co mówi. Zepsuła mi się siatka. No nic. Nic się nie zrobi. O Boże, w te krzaki tam teraz wejść. Tutaj trochę nadepnąć. Tu jest dużo żab. Tam jest nawet jakaś. Teraz tą połamaną siatką to ja nie wiem, jak je złapę. Uch, sam patyk. Yy, tak. Co ja tam złapałem? To nie jest żaba. Ehm, odcinek mi nie wyszedł, bo sam patyk tylko mi został. Nie wiem, czy to jest sens brać. Bo to i tak się połamało. No nic, muszę już wyjść z tych krzaków. O Boże. Tak, czyli siatki. Siatka na to łowienie się zakończyła tragicznie. Bo nie mam siatki.
Dobra, no. To co? <laughs> Nie mamy ni... Albo... Jeszcze pojemnik mi został, ale co ja złowię tym pojemnikiem? Nic. Chociaż możemy wejść i spróbować, ale... I tak pewnie nam się nie uda. Czy mi? Tak, czyli w krzaki rzucić wiaderko na żabę. Trochę przycisnąć. Jak będę, tylko ja myślę, jak, jak później bym ją wyjął z tego pudełka, żeby mi nie uciekła. Widzowie.
Co ty z tym palcem się
Nic mi z tej siatki nie zostało, tylko tam jest to żółte. Będę musiał to wziąć, bo nie chcę zaśmiecać środowiska, bo nie wolno. Tylko, o Boże, jak tu się wślizgnąć, żeby nie wpaść do wody. Tak po brzegu sobie trochę połazić. Może coś tu będzie? Jakieś puszki. Boże, naprawdę te ludzie zaśmiecają środowisko. No. No Boże. Uff. Nic tu nie ma. Wiadro mi spadło. To żab chyba nie będziemy łowić na dzisiejszym odcinku. To byśmy sobie tylko pooglądali tam, nie wiem, na przykład. O, tam jest jakaś, tylko ja tam nie wejdę. Nie, ja tam nie wejdę, tu jest woda. Teraz mi będzie gorzej wyjść z tej trawy. Wejść było trochę prościej, ale teraz wyjść. Już tu tyle tych krzaków. Dobra, udało się. Spróbujemy jeszcze gdzieś. Tu w ogóle są rybki. Też. Bąbelki się takie robią na wodzie. No ale jak rybki, to rybki. Nieważne.
Jak przestaniesz nagrywać.
Widzowie, siedzi tu żaba. Siedzi. Yy, a nie. Gdzieś tu była. Nie widać? A nie jest. O Boże, nie widać jej.
Pym, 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 pym. Boże, dwanaście minut trwa ten filmik, ale to nieważne. Z tą żabą udało mi się, chociaż, znaczy, kurde, jak to się mówi. A, że dobrze mi się udało złapać tą żabę. Przyczaiłem się, uklękłem, no i ją złapałem właśnie wiaderkiem. No, ale, no, nie miałem innego wyjścia. Wziąłem ją wiaderkiem, bo mi się siatka rozleciała cała do końca. No i ją patykiem, jak patykiem złowić żabę. Nie daj się. Trochę otworzymy, żeby ją zobaczyć. Czekajcie chwilę. Dobra, otworzyłem delikatnie. Tak wygląda, ładna zieloniutka jest, wiem. O, proszę bardzo, ładna żabka. Bardzo ładna, podoba mi się. <laughs> Fajna. Dobra, mamy żabę. Misja wykonana, jak tam słyszeliście, tyn, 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 tyn. Właśnie, bo nową misję wykonałem, złapałem jedną żabę. Chociaż dobrze, że jedną, bo nawet chciałem jedną, to, to jest bez problemu. Możecie teraz sobie na luzie pooglądać krajobraz. Tylko nie wiem, czy ten, czy ten krajobraz nie jest czasem czarny. Nie, chyba nie. Ale ładny lasek tu jest. Sobie te parę zbliżeń. Tam daleko też jest las. I drzewa tam za tymi, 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 no, roślinami, czy nie wiem, jak to się nawet nazywa. Ładnie tutaj wszystko wygląda. Zmęczyłem się. Widzicie? Widzowie? No, gorąco jest. No chociaż za bardzo się nie męczyłem, bo ja tylko uklękłem i złapałem w żabę. Ale właśnie, miałem wyciągnąć tą, tą siatkę z wody, bo nie chcę brudzić środowiska. Ale to już jak, jak będę jechał do domu ze stawu. Dobra, no to jest nieważne wszystko. No. Ładnie tu jest. Ciepło, można się nawet popalać. No, jak mówiłem, udało mi się żabę oto wyłowić. O. Tak z górki tu jest, to będzie źle na, znaczy mi nagrywać.
Co ty będziesz?
Żaba, tu jest ta woda, w tym stawie jest brudna, zielona. Tu nikt się nie, nawet nie przyjeżdża kąpać. To jest żaba. Tu ładny krajobraz.
No i też chyba teraz będziemy się żegnać. Pa, na razie.